Palcem, tylko zawsze jest jakieś jedna osoba.
Nie. Znaczy, bo u nas nie znam takiego kogoś.
Może się nie przyznaje, może dobrze się kryje. Otóż tutaj macie małe czcionki i małe maszyny drukarskie.
Chyba.
Odpowiednik to jest czcionki cztery i pół. Jak stąd wyjdziecie, może pobra- możecie pobrać jaką darmową ulotkę. Ona się nazywa właśnie Szkoła. Jest zrobiona nie dość, że na tym powielaczu to użyto te czcionki. Na niej są narysowane smerfy. Smerfy możecie pokolorować i spróbować odczytać tekst zawarty w tej ulotce. Tutaj macie mały przybornik opozycjonisty. Są niektóre elementy z niego wymienione. Sulfacetamid jest to substancja y, polegająca na tym, że jak zakropicie sobie nią oczy, nie reagujecie na, na gaz łzawiący, gaz pieprzowy. Kamienie, wiadomo, do wybijania szyb z O M O, gwoździe do przebijania O M O, pasta B H P. Jak ją rozcieńczycie, wylejecie przed siebie i nie daj Bóg wejdziecie na ten obszar, tak się, tak się poślizgniecie, że macie połamane żebra na dzień dobry. Rękawica z gazem łzawiącym. Dlaczego? Bo gaz łzawiący, jak go odkręcicie, nagrzewa się do trzystu stopni Celsjusza, żeby dłoni nie podparzyć. Oraz rzecz y, używana i przez opozycjonistów, i niestety przez pseudokibiców, czyli mąka. Jak rzucicie mąkę w tarczę policji czy milicji, ona się elektryzuje, milicjant musi się odsłonić, jest łatwym celem do ataku. Tu macie ciekawy plakat. Prosty efekt potakiwania głową. Jak wasza twarz będzie wyglądać, jak będziecie się zgadzać na wszystkie decyzje władz tego okresu.
Tego okresu pani powiedziała.
Tutaj
Proszę słuchać.
macie y, tak zwane nowinki techniczne. Otóż pierwszy komputer dostępny w Polsce. Ta dyskietka ma pięć przecinek dwa cali. Na tą dyskietkę nagrywano fragmenty artykułów gazet opozycyjnych, kody, kto skąd ma na przykład odebrać bułę. W tą klawiaturę jest wbudowana nagrywarka do kaset. Te kasety zawierały na przykład audycje Solidarności Walczącej, Radia Wolna Europa. Grupa C, jak pamiętacie, dostała wyrok taki sam jak Władysław Frasyniuk za brak dowodu osobistego. Tą karę dostał w roku osiemdziesiątym piątym. W roku osiemdziesiątym szóstym zaczęły się pokojowe manifestacje, polegające między innymi na tym, że pięćdziesiąt siedem osób zdecydowała, że z chęcią za niego pójdą do ośrodka internowania i odbędą tą karę. Upuszczono balon meteorologiczny oraz po drugiej stronie macie baner z jego twarzą na jednym z budynków przy Placu Grunwaldzkim. Ponieważ rozwiązano wszystkie organizacje Wolnych Śląsków Artystów, odbywały się niezależne wystawy. Tu macie wystawę Droga i Prawda, organizowaną przez ojca Ludwika Wiśniewskiego w kościele Świętego Marcina na Ostrowie Tumskim. Ciekawa bibuła. Ta bibuła była naprawdę zakazana. Przychodziła do Polski z Paryża, konkretnie z wydawnictwa Kultura Giedroycia. Jak ktoś dostał paczkę z pewnymi książkami, z wierszami Czesława Miłosza czy Adama Mickiewicza, a tam były jeszcze, załóżmy, leki na cukrzycę, padaczkę, wiadomo było, że tej paczki nie dostawał. To miała być dla niego kara za otrzymywanie naprawdę zakazanej literatury. W ramach awansu społecznego w krajach historycznych traficie na ten powielacz. Wystarczy jedna mocna Tak się ją jak magią i wychodzi czterysta lat. Bardziej szybki, ekspresowy sposób na wykonanie urlopu. Kolejna rzecz. Biżuteria damska zrobiona, to nie są kajdanki czy zatykanie czy bransolety. Te rzeczy są zrobione z czarnego dębu przez panią.